Dzisiejsze słowa z listu do Filipian wydaje mi się, że mogą brzmieć trochę obco albo mało zrozumiale. Mianowicie Paweł mówi o tym, że można pokładać ufność w ciele. Do czego on zmierza? Mianowicie naród wybrany otrzymał od Pana Boga prawo w momencie, kiedy Pan Bóg związał się z tym narodem przymierzem na górze Synaj. I to prawo było wielką pomocą. Ono było również rzeczywistością, która powodowała, że ten naród wybrany w tamtym czasie był zaproszony do tego, żeby żyć inaczej niż inne narody. Mieli spożywać takie, a nie inne potrawy. Jak czytamy Stary Testament, to tam jest wiele stron poświęconych temu, czy jakie, to się tak nazywa, zwierzęta czyste albo nieczyste. Prawda? Czyli to, co można jeść, albo tego, czego nie można jeść. Potem zachowywanie szabatu. To też była rzeczywistość inna niż inne narody, które mieszkały obok. Takim właśnie jakby celem tego wszystkiego było, aby ten naród miał pewną tożsamość i wiedział, że jest narodem wybranym i że jest zaproszony, żeby czcić Pana Boga. W tamtym czasie jeszcze wiele narodów wierzyło w innych bogów, a Żydzi doskonale wiedzieli, że oni właśnie są zaproszeni, aby żyć w pewien sposób i żeby wyznawać wiarę w tego Boga, który związał się z nimi przymierzem. I tam było właśnie wiele tych przepisów. I niektóre z nich Paweł dzisiaj wymienia. Właśnie mówi, że został obrzezany ósmego dnia, że w stosunku do prawa był faryzeuszem, czyli takim gorliwcem, tym, który starał się bardzo przestrzegać to prawo. A my pamiętamy, że Żydzi wyliczają w sumie 613 przykazań, czyli to wolno, tego nie wolno, tu trzeba obmyć ręce, tu trzeba zachować taką czystość, nie wolno się dotknąć zmarłego. Bardzo, bardzo wiele różnych praw. I Paweł, jako gorliwy faryzeusz, chciał tego wszystkiego przestrzegać. I tak jak mówi, przestrzegał. Dlaczego? Ponieważ było właśnie to myślenie, że jeżeli ja będę przestrzegał tego prawa, to wtedy właśnie będę człowiekiem doskonałym, będę wspaniałym człowiekiem, który, i tu jest właśnie taka pokusa, zaskarbi sobie życzliwość Pana Boga.
I teraz Paweł mówi, że właśnie, że ze względu na poznanie Chrystusa i ze względu na Chrystusa te wszystkie zasługi, tak jak o tym mówi właśnie, że był obrzezany, że przestrzegał tego prawa, uznaje za stratę. I teraz my możemy myśleć sobie, no dobrze, ale my nie jesteśmy Żydami. My w związku z tym nie przestrzegamy tych praw, no bo tak myślę, że <laughs> nie przestrzegacie, prawda? Jeżeli chodzi o żywienie, jakie potrawy są koszerne, niekoszerne, my już nie przestrzegamy szabatu. Dla nas niedziela, czyli nie sobota, jest tym dniem, które świętujemy. I w związku z tym 100 tysięcy innych przepisów. Ale tu chodzi o pewną mentalność. Mianowicie Paweł pokazuje tutaj, że ta mentalność, która polega na tym, ja dojdę do zbawienia, jak będę przestrzegał tych wszystkich przepisów. Gdzie tutaj jest pułapka? Bardzo dobrą rzeczą jest przestrzegać 10 przykazań Bożych. Naprawdę. I ja wam tego życzę. Ale koniec końców to nie jest droga do zbawienia. Dlaczego? Ponieważ my odnajdujemy się w tej sytuacji, że koniec końców my nie jesteśmy w stanie przestrzegać tego prawa. I go nie przestrzegamy. Prawdopodobnie bardzo się staramy, czynimy wiele wysiłków, ale tam albo się na kogoś wkurzymy, albo kogoś obgadamy, źle o kim coś powiemy, a może czasem może komuś nawet krzywdę zrobimy, czy po prostu grzeszymy wobec 10 przykazań. I Paweł właśnie mówi, to przestrzeganie prawa jest dobre, ale koniec końców ja chcę to uznać za stratę ze względu na naszego Pana Jezusa Chrystusa. Mówiąc naszym językiem dzisiejszym, nas katolików, też tych, którzy chodzą codziennie do kościoła, można by było powiedzieć tak. Jesteśmy codziennie na mszy. To jest coś bardzo, to jest wielka łaska, wielki dar. Może też niektórzy z was, nie wiem, na przykład codziennie różaniec odmawiają. Może niektórzy z was są codziennie tutaj na adoracji. Może, nie wiem, ktoś nowennę pompejańską odmawia. Albo nawet jeszcze codziennie koronkę do miłosierdzia i czyni dzieła miłosierdzia i dobroci. To wszystko jest dobre. Bo to wszystko jest bardzo dobre. Ja was do tego zachęcam. Ale my właśnie wobec tych wszystkich dobrych rzeczy, naszej codziennej Eucharystii, naszych modlitw, może nawet uczynków pokutnych i jałmużny, chcemy powiedzieć, my to wszystko chcemy uznać za stratę, że nie to jest naszą zasługą.
Że zasługą na drodze do nieba jest śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa i Jego miłość dla nas. Że my te wszystkie dobre uczynki, które daj Boże pełnimy, i one są naprawdę dobre i zachęcam do nich, ale to chcemy uznać za stratę i mówić, że to nie jest nasza zasługa, że to nie jest to dobro, które nam jest liczone jako nasza zasługa. Dlaczego? Bo jeżeli ty codziennie jesteś na Eucharystii, to chcemy powiedzieć, że jest to wielka łaska Boża. Jeżeli codziennie przychodzisz na adorację, chcemy powiedzieć, to jest wielka łaska Boża. Jeżeli codziennie odmawiasz różaniec, nowennę pompejańską czy koronkę do miłosierdzia Bożego, chcemy powiedzieć, to jest wielka łaska Boża. Czyli chcemy powiedzieć, że to dobro, które w naszym życiu jest, jest wielką łaską Pana Boga, jest Jego darem, jest prezentem dla nas. Czyli my się nie chcemy tym chlubić, no bo jak się chlubić prezentem, który dostaliśmy od kogoś, czyli nie jest naszą zasługą. Właśnie chcemy powiedzieć, że to całe dobro, które w naszym życiu jest, jest z daru Pana Boga. Święci mówią, że to, co my mamy, to są nasze grzechy. To jest nasza własność. Tak, to jest nasza własność. A to wszystko dobro właśnie jest darem Bożym. To nie chodzi teraz, żeby, nie wiem, popaść w jakiś smutek, rozpacz. Właśnie nie. Ale uznać prawdę o sobie, że my jesteśmy grzesznikami, a jeżeli to dobro się dzieje, to my chcemy powiedzieć tak, to dobro się dzieje w naszym życiu. I myślę, że warto, żeby to widzieć, żeby być wdzięczny wobec Pana Boga. Ale właśnie na zasadzie postawy wdzięczności, a nie teraz, o, proszę bardzo. A pani chodzi do kościoła codziennie? Nie. A widzi pani, a ja chodzę. <laughs> Prawda? A nowennę pompejańską pani odmawiała? Nie. A ja odmawiałam. Rozumiecie? No, to jest pomyłka. To nie tędy droga. Ale właśnie te wszystkie rzeczy są wspaniałe, dobre i daj Boże, żeby były, bo jest wielką łaską tą, którą my mamy, że możemy się modlić na Eucharystii codziennie, przyjmować ciało naszego Pana Jezusa Chrystusa. To naprawdę jest wielkim darem. Więc chcemy ten dar uznać i powiedzieć właśnie, on pochodzi od Boga, tak samo jak nasze zbawienie. My nie chcemy dumnie wypiąć piersi i powiedzieć, no my na pewno pójdziemy do nieba, bo jak codziennie jesteśmy w kościele i jeszcze różaniec odmawiamy i 100 tysięcy wspaniałych, to na pewno pójdziemy. Nie. My pójdziemy do nieba dzięki łasce i miłości naszego Pana Jezusa Chrystusa. Więc niech Pan Bóg daje nam tę gorliwość w czynieniu dobrych uczynków i przestrzeganiu Jego prawa, ale niech daje nam tę świadomość, że to wszystko jest łaską, a tą zasługą, kiedy staniemy kiedyś u bram raju, kiedy Przysłowiowo święty Piotr <laughs> zapyta nas, a jakie ty masz zasługi, jakie ty masz prawo, żeby wejść do raju? To my wtedy podniesiemy głowę i powiemy, naszą zasługą jest śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa i Jego miłość i miłosierdzie, które ma dla nas. To jest kluczem, który otworzy nam bramę raju. Amen.